Jako tysięczna gmina w Polsce Świętochłowice zawarły porozumienie o współpracy w ramach Czystego Powietrza, czyli ogólnopolskiego programu wsparcia finansowego na wymianę źródeł ciepła dla właścicieli i współwłaścicieli domów jednorodzinnych.
Serdecznie mamy dzisiaj ważny, symboliczny dzień dla programu Czyste Powietrze i to miasto.
Podpisaniu porozumienia towarzyszyła konferencja dotycząca tego największego programu proekologicznego w naszym kraju, z udziałem między innymi ministra i wiceministra klimatu i środowiska, prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i pełnomocnika premiera do spraw programu Czyste Powietrze. Z zebranymi zdalnie połączył się również prezes Rady Ministrów.
Już teraz dwieście tysięcy gospodarstw domowych uczestniczy w programie Czyste Powietrze. To pół miliona osób, które będą mogły korzystać z bezpieczniejszego i bardziej przyjaznego dla środowiska ogrzewania. Jednocześnie też w wielu bardzo przypadkach oznacza to przełom technologiczny, oznacza to zmianę absolutnie jakościową. Tylko w ciągu ostatniego miesiąca złożono ponad jedenaście tysięcy nowych wniosków dofinansowania i chcę zachęcić wszystkich mieszkańców, zwłaszcza gmin, które są bardziej zanieczyszczone, o to, żeby to zainteresowanie było również podtrzymywane przez państwa, przez samorządowców. Wiem, że ono rośnie z miesiąca na miesiąc, ale zależy nam na tym, żeby do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku zaangażować te sto miliardów złotych, o których mówiliśmy rok, dwa lata temu i program rozkręca się, więc szansa na to jest. Będziemy dzięki temu żyli w coraz czystszym otoczeniu, coraz czystszym środowisku.
Zawarcie porozumienia z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach umożliwi Świętochłowicom oraz innym samorządom, które do końca lutego zgłoszą się do wojewódzkich funduszy, skorzystanie z dodatkowych środków, między innymi na uruchomienie i prowadzenie przez rok punktu informacyjno-konsultacyjnego Czystego Powietrza.
Dzisiaj świętujemy tysięczną gminę, która dołączyła jako partner dla Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we wdrożeniu programu Czyste Powietrze. I jeżeli mówimy, że to jest tysięczna gmina, to z tego bardzo się cieszymy. Bardzo się cieszymy, bo program Czyste Powietrze jest programem adresowanym do wszystkich Polaków, ale to gminy, to samorządy pełnią szczególną rolę, jeżeli chodzi o możliwości wspierania, dystrybuowania tych środków, które przecież są do dyspozycji dla wszystkich Polaków w każdym, w każdym Pols- w każdej polskiej gminie. Natomiast ta specjalna rola gmin polega na tym, że one najlepiej znają potrzeby swoich mieszkańców. One wiedzą, gdzie to czyste powietrze wymaga największego wsparcia, znają swoich mieszkańców, wiedzą, w jaki sposób do nich dotrzeć. Z tego powodu my z perspektywy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czyli gospodarza tego programu, ale przecież przede wszystkim z perspektywy ministra klimatu i środowiska, chcemy, żeby to gminy pełniły taką węzłową, systemową rolę w dystrybucji tych środków. I kiedy objąłem funkcję ministra klimatu i środowiska już kilkanaście miesięcy temu, powiedziałem tak, moim priorytetem jest w tym momencie usprawnienie programu Czyste Powietrze, dotarcie do wszystkich Polaków z tą ofertą i takie systemowe działania zostały w zeszłym roku przeprowadzone. piętnastego maja dokonaliśmy bardzo radykalnego uproszczenia wniosku, skróciliśmy czas rozpatrywania tego wniosku z dziewięćdziesięciu do trzydziestu dni, cały szereg usprawnień administracyjnych łącznie z powołaniem strony dedykowanej, strony internetowej czyste powietrze kropka gov kropka p l, gdzie każdy z nas może wystąpić o dotację. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przeznaczy kwotę ponad stu milionów złotych dla tych gmin, które włączają się w program Czyste Powietrze po to, żeby ułatwić im dotarcie do swoich mieszkańców, po to, żeby organizowały punkty doradczo-informacyjne, prowadziły działania promocyjno-edukacyjne wśród swoich mieszkańców, wreszcie mogły sfinansować wszelkie inne inicjatywy, pomysły, które przyczynią się do tego, że ten program będzie cieszył się jeszcze większym zainteresowaniem. Bo w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy ta reforma już przynosi bardzo konkretne wyniki. Ponad dwukrotnie większa ilość wniosków, która spływa do Narodowego Funduszu, ale nasze ambicje się na tym nie kończą. Chcemy iść dalej, chcemy, żeby te środki, które mamy zagwarantowane w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dotarły do wszystkich Polaków i dlatego chcemy partnerskiej relacji razem z wszystkimi samorządami w Polsce i to dzisiejsze spotkanie jest kolejnym z naszej strony zaproszeniem do tej współpracy, zaproszeniem, za którym idą bardzo konkretne środki finansowe.